Witam, mam na imię Niko Bellic i chcę wam opowiedzieć, co robiłem przez ostatni miesiąc. Więc tak, mam mało kasy i musiałem jakoś wymyśleć, jak łatwo i szybko zarobić trochę mamony. Wymyśliłem, że będę sprzedawał hamburgery. Ale nie był to dobry pomysł.
Witam, chciałby pan hamburgera może?
O kurwa, bliźniaki. Ej ty, z Playboyem chcesz jeść? Ej ty, patrz się na mnie, jak do ciebie mówię, oż ty kurwa, ja ci poczytam gazetę. A masz ty pokrako z odbytnicy potwora. Boli co, trochę kultury nikomu nie zaszkodzi nobie. A masz ha ha ha. Jakiś czas potem przeczytałem gdzieś, że poeta dobrze zarabia i chciałem to sprawdzić. Odeszła i nie wróci, więc cóż mi po tym świecie, co męki mi nie skróci i nie pocieszy przecie. Odeszła i nie wróci, jak żyć mi bez niej dalej, jak o niej myśl porzucić, jak sercu rzec nie szalej. I jak odsunąć myśli zwątpienia i goryczy katuszy niepomiernej i bólu co skowyczy. Kto z męki mnie ocuci, odsłoni łez firankę, odeszła i nie wróci ochota na kaszankę. Ale nikt nie chciał kupować mioch wierszy. Potem chciałem dostać sławnym na cały świat aktorem filmów pornograficznych, ale mój pierwszy film z niewiadomych przyczyn nie dostał zgody na puszczanie go w kinach i kazali mi opuścić świat aktorów. Dotąd nie wiem, dlaczego tak się stało, przecież film był dobry.
At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how.
Potem wstąpiłem do wojska, bo ponoć dobrze płacą, tylko nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciężko już na treningu.
FNG, sir. Go easy on him, sir. It's his first day on the job.
Przysłali następnego przygłupa, twoja matka poznała grupkę heteroseksualistów i wysłała cię na wojnę, żeby miała trochę spokoju. No cóż, chyba jej się i dało, ha ha ha.
So it's your turn for the CQB test. Everyone else head to observation.
Przechodząc o rzeczy, wypadł na górę i do dzieła, bo nie mogę patrzeć na twoja krzywą gębę.
For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds. Gaz holds the current squadron record at 19 seconds.
Go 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 go.
Good luck. Climb the ladder.
Nie będę z tobą gadał, bo jesteś tak prosty jak kierunkowskazy do kosy, gdyby tego było mało, to jesteś inwigilatorem szamp w różowym mundurze, a falus twojego ojca uległ złamaniu, podczas gdy kopulował z twoją matką.
After that, you will storm down the stairs to position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position.
Uda mi się, uda mi się, o mój Boże, jak tu wysoko, mimo tego uda mi się, co ja kurwa gadam, nie uda mi się.
Grab the rope when you're ready.
Ale za to na wojnie dałem z siebie wszystko.
Niestety po mojej ostatniej akcji wyrzucono mnie z wojska pod przyczyną nieumyślnie spowodowania śmierci kilkuset żołnierzy amerykańskich. Nadal myślę, że to nie moja wina.
Okay, he's moving again. Getting to this time. I repeat.
Potem chciałem zostać kaskaderem, dosyć późno się skapłem, że to robota nie dla mnie. Po miesiącu zrezygnowałem z poszukiwania pracy, zagrałem w totka i wygrałem sporą sumkę i teraz cieszę się bogactwem. Żegnam was wszystkich i mam nadzieję, że będziecie mieć więcej szczęścia w poszukiwaniu pracy niż ja. Adie.